Na dole gdzieś se stoję.
Maina.
W bezpiecznym miejscu sobie was leczyć.
No nie no kurwa, no niech on tutaj przyleci.
Albo i niebezpiecznym.
Bo to jest potrzebne, chodzi o to, że to jest teraz będzie potrzebne
Nie wiem.
A się respisz na tej lalce?
pod tego, pod...
Czy tam jest jakaś akcja?
Czy to czekaj, zaraz się zapytam.
Nie, tu nie ma nic, jesteśmy na defie.
No gdzie ty wjeżdżasz?
No trzy oddziały.
Mamy, bo jak stąd pójdziemy.
No schowam nas.
Pewnie zaraz ktoś tu przyjdzie.
Okej.
Trzy oddziały tam są ogólnie.
Ale ryzykownie, bo i tak nic nie zrobię, jeżeli będę go widział.
I komander jeszcze.
No i zobacz, ile mamy na plecach piechoty. Bez sensu.
No mówię, no to 3, 7, 5, wy i komander.
Ty kurwa, ty masz bicie stąd.
No ja mam odbicie, no.
Oj, jakie to zbudowane, tu coś musiało być.
Zajebiście.
Bo no jednak jesteśmy wysokim pojazdem.
To ja chcę teraz tylko tą reperkę.
No ja też bym chciał, ale to jest problem taki, że tak, lodziki wracają dopiero na maina, Helka musiały podjechać. A zanim ona się z tego i postawimy <laughs> riperkę i w ogóle to...
No, niech się ruszy. Kurwa, on niepotrzebnie wracał na maina.
Już odlał się?
No kurwa, nawet się nie dymił, jak odlatywał chyba. Kiwi.
A?
Pytam się go, czekaj.
Zmuś tą helkę, żeby tu przyjechała z reperką.
Więc
Znaczy wystawiła...
A ja nie jestem SL-em.
ile ten pociąg?
Mi odpowiada teraz.
Robsona musisz gadać.
Oe, kurwa. Co tam coś marudzisz?
Wiesz, że tego, że nie mam od niego info. Pytałem się go, nie daj mi info żadnego.
Ja gdzie baba jedzie z tym? Z Sonikiem.
Nie wiem, kurwa, co on wariaty robią.
<laughs> Wsiadł sobie. Co cię baba, ten czym przekonał ją cukierki? <laughs>
<laughs>
Nie chciało mi się już biegać, kurwa. Myślałem, że pojedziemy gdzieś indziej, a nie na maila.
Co? A on jedzie na maina?
To jest kurwa, leci gdzieś na północ.
Podać ci.
Nie, najgorzej.
Oho.
Jak na mnie poczekają, to zrobię przesiadkę, kurwa.
Hub.
Obstaw działko.
Wyskocz z samochodu i siwy cię zbierze po drodze, wiesz. <laughs> O ja.
Tam jest hub.
O kurwa.
Ogarniesz siwe autostopa, czy mamy wysadzić?
Słyszeli?
Jezus, co to za rozpiska?
O, się co?
Kon.
<laughs>
I kon. No co on tą helką odpierdala?
Ty, ale strzeliłem parę razy tego MTLB w ruchu, także kurde, kurde.
Podjeżdżasz BMP, kurwa, słyszę go.
Trening miałem zrobiony.
Mają tam huba, potwierdź to tylko. Właśnie tu z powrotem. Potwierdź huba. No.
Czekaj, tu kurwa, nie rozumiem, że tu... BMP nas jedzie. Nie odwalaj silnika. Cicho.
Kurwa, ja nie mogę wziąć tego lata.
Może nas nie zobaczy.
Bo nie mamy trzech.
<laughs> Baba przejechany jeszcze.
Dlaczego się
Już ci schodzę. Na markerze jest.
<laughs>
Patrzy się w drugą stronę, kurwa. Jebnij mu w silnik z tyłu.
O, respi się.
Nie ma sensu. Coś jeszcze nam jedzie z tyłu.
Ejdzie, będzie akcja.
To się wycofać, stary, nie ma co.
Tylko się ruszyłeś.
Wcale na tego kierowcę jedziemy na maina.
Już.
MTLB.
No kurwa, na razie to ciebie nie ma w pojeździe. A ja sobie zdążę huba oznaczyć.
Ja wiem.
Nie widzę.
Czołg. Czy MTLB to jest?
To możemy... To nie jest szok, to jest MTLB.
Kurwa.
I BMP to jest za nami.
MTLBK rozpierdol. <laughs> Powiedz, jak przejedzie.
Za nami jest BMP, za nami jest BMP, za nami jest BMP.
No to nasz jest ziomek.
Znowu?
Dwa. Tak, kolejne.
Ja jebie. Wołaj. Chodźcie tu kurwa na północ, tutaj jest hub i jeszcze dwa BMP-ki koło nas.
On jedzie nas, jedzie nas, jedzie nas, jedzie nas. Może nas nie zobaczy. Obok nas. Po prawo.
Powiedziałem naszym, żeby przyszli.
Nie możemy.
No kurwa.
Chłopaki chyba ich skasowali, bo nie widzę już nikogo.
Free tickety, free tickety.
Nie zauważył.
To może zostawmy ten pojazd tu i idę skopać radio.
Gdzie ty jesteś?
Na północ od was, kurwa. Dwa BMP-ki tu właśnie przejechały, jadą na military i radio z hubem.
A, no. No tam idziemy, tam idziemy.
Ruszać?
No Mark jest przecież nasz.
Tylko mi powiedz, jaki mamy widok.
Jedź, ruszamy, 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 ruszamy. Ruszamy. Te BMP spierdolamy, mam wyjebane mam.
Musisz mi powiedzieć, jak mam cofać.
Opa. Da się to wejść?
Lewo, lewo. Teraz będzie zaraz... Nie teraz. Teraz odbij w prawo, zaraz lewo. Teraz powinieneś w lewo. Jeszcze chwilę, dobra, nieważne. Myślałem, że wolniej będzie wycofał.
A, dobra.
Jeszcze. Teraz lewo, spróbuj. Dobra, teraz odbijesz, no. Chcę spierdalać, żeby nas nie złapało.
Widzisz, jaki miałem dobry pomysł?
To, ale jakbyśmy mieli tu kurwa apeki, nie?
Napierdalaj w tego huba. Od tyłu. Jakbyśmy mieli, kurwa, tą reperkę, a nie ta helka nadal nic nie zrobiła.
O kurwa. Pozdro.